Jakiego wujka?
No.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Co?
Chyba suchar.
No.
Nie, bo ja nie wiem, o co chodzi.
Nie, kontynuuj.
Dobra, opinia o czad jabłko.
Nie ogarnąłem tego.
No ja już chyba wiem, o co chodzi.
Fajna puszka zachęciła mnie do zakupu tego piwa, ale wytrzymałem z nim tylko parę łyków. Rozwodnione jabłka prawie nie czuć, w efekcie czego nie dopiłem go nawet do połowy. A drugi napisał, że...
Kurwa, ile powiadomień dostajesz naraz? Tu Discord, tu Facebook, tu to, tamto.
A chuj, że się jak on czyta.
Sorry.
Nie no, nic się nie dzieje.
Do Lukiego, tak?
Spoko.
Z miłości po prostu.
Boję się tego piwa po tej opinii.
Ty no, pachnie, jakby nie miało nas rozjebać. Ale...
Mnie już rozjebało.
No jebie w środku trochę.
O kurwa, czemu?
W środku no trochę kurwa jest taki rdzeń kurwa w środku ciała.
To chyba po tym hot dogu.
Ja nie jadłem hot doga.
Po jakie łapki zimne.
Ja pierdolę, weź.
Po jakie łapki
Zimne ręce, dobre w łóżku, tak zawsze mówiły dziewczyny, które się chciały jebać na melanżu.
Daj szybko.
Patryk, Patryk, daleka.
No to weź im rozlej. Później.
Ty masz cieplutkie, ja też.
No.
Chodź tutaj pod koło.
No ja mam zimne.
Nie po
Zimny chłop.
Jajca są
ściance lej, bo się pieni.
No to narzekali kurwa, że nie ma pianki w komach. To będzie.
Z więcej dla Lukiego.
No, Patryk lubi degustować.
Już.
<laughs> No dawaj.
Dla Patryka to już każde piwo tak samo smakuje.
Zajebiste 3.
Przepraszam.
Dobra, zdrówko.
Zdrówko.
Zdrówko. Lekko, żeby się nie rozbiły te kufle. Chociaż one niezniszczalne podobno.
Ty, ale... O kurwa, ale metal jebany.
Ej,
Ale jebie kurwa.
Powąchajcie, jabłuszko.
Kurwa, jaki to jest metal.
To jest jabłko?
Jabłko kurwa z metalem, no.
Ej, no dla mnie jak jabłuszko. Ja z Łodzi.
To jest <laughs> jabłko z wiórami chyba.
Nie no, jest dobre.
Nie czujesz metalu?
Nie.
To jest zajebiste.
Nie.
Ale gówno, czekaj, przeszło drugą myśl.
Poczekaj, poczekaj.
Nie, no.
Dobre.
4,5.
Do ust było dobre, ale jak połknąłem, to już było niedobre.
A weź tak, weź tak w buzi pomerdaj.
Wy mnie nazywacie żulem, to, a wy jesteście jebanymi menelami. To jest obrzydliwe.
I jak ci smakuje teraz?
O, jednak tak.
No tak.
3.
No.
To piwo
Taka trójka mocna, no.
odkrywa nowe wartości z każdym łykiem.
No, to prawda.
Ej, no, Z każdym inne.
Z każdym jest coraz mniejsze i coraz gorsze, kurwa.
Nie, no Lepsze.
Nie, lepsze jest.
A ma taki woltaż jak Somersby.
Nie no. Ja mniej metalu.
Gówno. A cena jak?
No, Dwa ziko. Chyba.
To wszystko kosztuje albo 2,19 albo...
No, tu się co do grosza liczy w tym przedziale cenowym.
A który był za 60?
Ten.
Argus za złote 80.
Argusy
80, no.
Kurwa, czemu to?
Ale
Jak to jest W dół?
Ile?
Ja bym dał 2.
Kurwa, może się rozjebał, czaj.
Tak.
Ja też. No gównem są, no.
Ja też. Straszny się.
Ja bym teraz dał jeden po tym łyku już.
1.
No, tragiczny jest.
Smakuje jak kurwa Somersby wymieszane z jakimś takim browarem kurwa
No tak.
O kurwa!
mocnym strasznie.
Nie, co?
Nie!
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 Ja
Nie!
Kurwa, nie!
pierdolę!
Ja pierdolę!
Sprzątaj to!
Siema, jest jakiś ręcznik?
Kurwa, bierz, bierz, bierz.
Po to kurwa! Ale u sąsiadów będzie jebało na suficie.
Idź.
Nie wiem, wymieszam to z płynem, może nie będzie jebało.
A kto to kurwa zrobił?
Nikt.
No jak to kto?
Wyjebało się samo. Na chuj drążyć temat.
Ale będzie jebać.
No nóżkę chciałem oprzeć, no.
Dobra, my po sprzątają. Sprzątać kurwy.
Holak, nie chcesz sobie pogadać?
Ja pierdolę.
Daj, bo mi zimno sobie otworzył.
Jeszcze jakby na ten podłogę się wylało, to chuj, ale to na ten dywan, kurwa.
No ja już może kurwa.
Ja tu nie śpię.
No co, dywan do...
Miałem zamiar spać na tym dywanie.
No to już nie pośpisz, dywan do wypierdolenia. Powiem więcej, nawet ja bym to kurwa spalił, a nie dawał na śmieci.
A może od razu go wyjebiemy?
A to się nie nalało na dywan przecież koło.
Nalało się.
Nalało się na dywanie.
No to tego się już nie spierze.
Dobra, już jest git.
Dobra, to co, do pralni chemicznej.
Jest git, dawaj jeszcze trochę tego dopierdol, tego niebieskiego, ładnie pachnie.
Teraz powietrze jest taki chemia z browarem.
Ale czujesz w powietrzu teraz taki browar w lesie.
To.
<laughs> Browar, taki fresh.
Fresh browar.
Browar w lesie z ziomkami na wagarach.
Browar w lesie. Na łące.
Jebane wiadro, kurwa.
No chujowo postawiliście.
No, konstrukcja zła była.
Nie oddaję tam miejscowa.
Ty to chujowo nogę postawiłeś.
No z automatu, nie wiem, chciałem nóżkę oprzeć. Zapomniałem, że to wiadro.
No ja tam już nóżkę wsadziłem.
No.
Kurwa, suchar nie będzie miał co pić.
A tak. Oko.
Nie no, tragedia się wydarzyła.
Kurwa, nie dosięga mi palec.
Ty.
Kurwa.
No.
Od bloku.
Już się blokowało.
Tak?
Ej, ale nieźle tam wylaliście do tego wiadra, myślałem, że tam nic nie ma, kurwa,
Ej, co tak
Co ty?
prawie.
Ja tam zlewałem co
Jak?
zajebana prawie
chwilę. To ostatnio to...
Nie mam go w blokach.
Notorycznie zlewane było to gówno.
Co? Nie mam go w blokach blokowało.
Ja zapomniałem, że jest taka możliwość w ogóle, żeby ten...
Dobra, już jest git.
Co to bloki?
Co tu jest?
No tak później.
No.
Puste.
To nie kosz chyba. A może zostać jak puste.
Chyba nie. Ale może być koszem.
Jak W.
KW, KW.
Dobra, dam tu.
Jest.
Kurwa.
Dobrze was mieć u boku.
Oj, przepraszam bardzo.
Nie wiem, trochę lepiej mi się zrobiło, bo widać chociaż, że ubyło tych browarów z lodówki, <laughs> ale...
Na zdrowie.
Ja to się boję tam spojrzeć potem na tą lodówkę.
Dobra, czekaj.
Przecież tego tyle zostało jeszcze.
To jest tak właśnie sam.
Chodź do nas, Piotrek.
Co się chłopacy stało?
I tak tutaj.
Cieszymy się.
Diamenty, Dody.
Chyba.
A podłączysz te głośniki, słuchaj?
Dobra, jakie jest następne piwo?
Mógłbym tak zasnąć chyba.
Stern i Romper, bo
No ja już śpię prawie, nie? <laughs> Chodź,
To chuj nie wygląda.
Tak? Jakbyś na nas położył, to byście umarli.
Ole kurwa lepę dostałem na
No, dawaj.
No speedrunuję, no bo to
piwo.
Masz, kładź się.
tak.
Jaki speedrunuję?
Kto mu zajebał?
Teraz
Policja?
O kurwa!
Teraz pijemy Sterna Pog.
Kurwa, moje jaja.
dwa piwka z Żabki, Stern oraz Romper.
Romper jebany, fuj.
To mój ulubiony.
No kurwa!
Dobra, dawajcie szybka seria i idę spać.
Jedyne piwa, jedyne, które da się kupić w Żabce poniżej 2,50.
Ile?
Odpowiednio za 2 i 2,10.
Ale to wygląda, jakby mnie miało poskładać w 3 sekundy.
Ja pierdolę.
A ja piłem rompera, nie jest taki zły.
No, to wygląda jak...
Opakowanie tutaj wiele mówi, kurwa, jest gwiazda szeryfa.
Nie jest taki zły romper.
Ja chcę to znaleźć. A nie, suchar, kiedy ty kupiłeś?
Nieźle, kurwa.
To nie masz tego.
Nie, to nie mam tego.
To było ostatnie kupione piwka.
Ej, to nie będzie to smaczne.
Ty no.
Nie, romper nie jest taki zły.
Dobra, Stern Strong.
Tak?
Na pewno.
Chodź, Patryniu, proszę, dla ciebie.
Gównem jest.
Dziękuję ślicznie.
Gównem jest? Dobra.
Smacznego!
Go next.
A bo to nie romper, to jakiś western.
Smacznego, chłopaki.
A co, speedrun
Nie, stern.
Ale czemu te browary mają metaliczny
robimy?
Zdrówko.
posmak?
No bo ta pucha jebana.
A to co, butla szkłem smakuje?
Przepraszam.
Nie, nie.
Gównem jest.
<laughs> Nie, to smakuje piwem.
O Jezus, najgorszy!
Nie,
Ale kurwa, to jest tak zimne, że
Ale gówno!
wylewam to gówno.
ten, że wchodzi
Kurwa,
1!
normalnie.
syf!
Dobre, dobre, daję 5.
Zero, zero, kurwa, zero.
Pierdolę. Dajesz 5?
1!
Wszyscy dają 1, ale jest 5. Także...
No to dwa średnio.
1.
No
Nie, bo jest 6 plus.
Kurwa, 0!
dobra, to romper.
Romper?
Romper.
Romperek z bomby? W sumie każdy takiego małego.
Z bomby ta, speedrun.
Już i tak nie ma szans na podium, więc chuj z tym frajerskim piwem.
No, zanim skończymy, to będzie...
Ty, ale mnie jebie w środku.
No ale ten stary był tragiczny. Najgorszy.
<laughs> Lukiemu więcej trochę.
Argus mocny był 3 razy lepszy od tego.
O, ale tu niedopite. Będzie smak mieszany.
Wylej, wylej.
Nowy banger od Big Essa Boysów ocenicie?
Wylej.
Dobra, masz sobie, czytaj.
B.
Dobra, hola.
Ja nie wiem, czy to wiadro nie jest do wyjebania już.
Czemu?
No bo <laughs> jak to puszkę
Przeżarte?
Ty, suchar.
przeżera, to co dopiero plastik.
Tak?
Taki rozjebany.
Masz jakieś tematy na podcast?
O tak.
O.
Uuu.
Nie mam tematów na podcast obecnie. Sami wymyślicie chyba. Jesteście kreatywni teraz bardzo.
Ja pierdolę, no daj coś, na pewno coś przygotowałeś na swojego streama środowego.
Właśnie, odpierdolimy ci.
Nie.
To ten obok Lukiego.
Nie mam teraz.
Suchar już nie chce pomysłów zdradzać.
Jaka jest ocena?
Tamtego?
Nie psujcie mu PR-u.
Półtorej.
No.
<laughs> Not stonks.
A czego?
Gówno.
Czego to jest ocena?
Półtorej.
No.
Sterna.
Sterna półtorej?
Nie, teraz romper.
Teraz romper, no.
Stern półtorej.
Proszę, Patryniu.
Dzięki śliczne.
Zdrówko.
Zdróweczko.
To jest gówno jebane dopiero.
Ty, ale... Ty to mi... Kurwa, to... Czuję, jakby mnie w język upierdoliło coś.
No. Bo to jest jadem kobry.
To jest mocne, no.
Ble.
Jak smakuje Holak?
4.
Kurwa, co?
Ten był dobry.
Nie, ty jesteś pojebany.
No mocne piwo.
5.
A mu się podoba.
Co 5?
4.
3.
Kurwa, 1!
2.
Ten kurwa romper?
No to strong jest piwo, tak powinno być. Niedobre.
Jakie to strong, jak to ma 6%?
Ej, fajnie.
2.
Trochę kopie.
4, no.
Jebie.
Dara półtorej.
4. Niech będzie.
Jebie w dekel ładnie.
4.
3.
Półtorej.
Ej, to jest spoko, lepsze od
Jaka jest ocena ostateczna?
A to było tragiczne po prostu.
3.
0.
0. Go next.
Nie da się 0
2.
Nie da się 0 dać.
dać.
2.
1.
Jak kurwa była czwórka i trójka?
Kto dał trójkę?
Ja dałem trójkę.
Holak dał 4, kurwa.
Dajcie czwórkę, tak?
Ja też dałem 4.
2,5.
Ej, my daliśmy 4.
No.
Jest 4, 4 i 3?
Ty też dasz 4? To 3.
3.
No kurwa, grubo.
Wy jesteście już pojebani.
Jak 3?
Nie, to nie był taki zły.
Dobrze, ja szybko przenoszę kolejne.
Jak 3? Ile dałeś?
2.
A co to za różnica? No spierdalaj.
Ja jest jeszcze jakiś faworyt potencjalny w lodówce?
Perła Export.
Perła Export tylko
Dobrze.
Perła wygra.
została.
Narzekaliście na metaliczny posmak, więc buteleczki, Łomża wyborowe, Łomża jasne, pełne oraz
To nie chcesz się dać, Olek? Nie, ja już szczałem parę. Iść z tobą?
Było dobre.
Łomża mocne.
Zaraz, po tej serii.
Ej.
Dobra.
Ale to nie ma pół litra, tego nie rozlejesz na
Chciałem, żeby dobre.
No to
pięciu.
To prawda.
rozlejemy mało.
Nie rozlejesz na 5?
Rozleję, spokojnie.
Da radę, da radę.
Jest Łomża wyborowe, tak?
I tak wylewamy większość.
Ej, poczekaj,
A
Od kiedy nie wylewamy?
poczekaj.
kurwa, no ile tak zimno jest.
Ja mam tutaj.
Wieje troszkę, nie?
Się całe te lepiej, kurwa.
Mogę wam oddać.
Ty to nie wiem,
A gdzie ta rączka?
Kurwa nie, znowu sposób.
<laughs> czytać już te opinie, czy mamy wyjebane i walimy to po prostu.
Chuj w tę opinię.
Jak chcesz!
Kurwa, opinie. Co oni się kurwa znają na piwie?
Proste, jak kto pisze opinię o piwie w ogóle, kurwa.
No zjeby.
To jest jakiś... <laughs>
Mamy Popa i Olszy.
Tomasz Kopyra wannabe.
Nie potrzebujemy więcej smakoszy.
Bez kitu, kto pisze opinię o piwach za 2 złote w internecie?
Tu sporo jest.
Dużo, <laughs> dużo osób.
No ja rozumiem, ale...
A pamiętasz na forum, <laughs> co chłop pisał opinię o dziwkach?
Bez kitu.
Dobra, zaraz.
Ja to widziałem. Słodka blondyna, no najlepsze.
To już jest rozlane?
To moje.
To jest twoje, Piotruś.
Dobrze ciągnie.
Do gospodarza, pusto.
Co te masz? Tak. No pięć.
Kurwa, jak z tego piwa tyle
Ty.
Masno polane.
wyczarowałeś?
No jeszcze dla mnie zostało.
No nieźle rozdał.
Już ci daj?
No tak, bo i tak, ty, albo resztę ci wylał.
Kurwa.
Zdrówko.
Zdrówko!
O kurwa, ale gówno. No, nie, naprawdę, to jest tragiczne.
Co ty gadasz?
No.
Eee!
A to jest jaki rodzaj piwa?
No nie wiem.
Syf.
Już wszystko.
Rodzaj piwa syf jebany.
Nie. Marcin, jaki to jest rodzaj piwa?
Co?
Jeden.
Wyborowy.
A wybornie chujowe chyba to jest.
No to jest na pewno tragiczne.
Ale syf jebany.
1.
A to w ogóle na starcie ma taki posmak zjebany.
Jeden, jeden, no.
No.
Poczekaj, zaraz ci powiem. Piwo jasne, pasteryzowane.
1.
To już się satysfakcjonuje ta odpowiedź?
Ja to chyba dalej czuję.
Tak, to o to chodziło.
Nie.
Jasne, pasteryzowane.
Nie, wiem.
O jasny śmieć.
Były lepsze, co miały napisane tak samo.
Ja wiem, że nie jest z puszki, ale mi się wydaje, jakby były tak z puszki, nie wiem. Tragiczne jest.
<laughs> Tak,
Ale przynajmniej najmniej...
Tragiczne.
strzeli.
No, jeden.
Nie, ja daję 2, bo metalu nie czuć.
Uuu, buteleczka jest
Ja właśnie miałem czemu, ale
Ja daję
zwrotna.
czuję.
Ale jaka ładna
jeden, bo jest chujowe.
A mi
buteleczka.
Butelka jest zwrotna.
Masz mi wodę stamtąd?
Zwrotna?
No.
To są wody, tam jest.
Wodę? No pewnie.
Ale jaka ładna butelka, tak?
Bo ja jeszcze chyba czuję metal po poprzednim.
Ej, czemu mi
Tragiczne.
Wygląd?
No ale to co z tego? To jak dziewczyna, może być ładne opakowanie, a w środku zepsuta.
Jeszcze sumo ktoś odpalił dalej przed naszą wiadomością.
Ale chcieliście oceniać też wygląd, tak?
No, widzę, widzę.
Łomża, piwo jasne pełne.
Jaka jest ocena wyborowego?
0!
1.
1.
Jeden.
Jeden.
0, 0, 1.
Za jeden.
0.
Jeden, jeden.
1, tak, 1.
1, dobrze.
Jasne pełne.
A to jest 30 koła widzów?
Pełne gówna.
Ja pierdolę.
Tragiczne było.
Nuty, nuty gówna.
Nuta gówna w piwie.
Jest taka nutka.
Dobrze.
Ale buteleczka fajna.
Ty, oni piszą do mnie, a to ty z nimi piszesz po prostu.
Dobra, a podajcie mi kufelki, kurwa, nie ja tak sięgam.
Sorry.
<laughs> To niezłe rozlewanie piwa.
Oj.
Na wyjęce.
No i chuj, już mi nikt nie odpisze.
Proszę, Patryk.
O kurwa.
Gorsze?
Jeszcze gorsze niż wyborowe.
Co ty gadasz?
No.
O kurwa, nie, to jest szczochem, to jest szczochem, kurwa, tego się nie da wypić.
Ty! Nie no, nie czuć metalu, ale gorzkie jest w chuj.
Najgorszy browar, kurwa! Ile to kosztuje?
Poczekaj, ja się idę wylać, bo mi zaraz.
Kurwa, za
Nie
Nie pamiętam.
darmo bym tego nie wziął.
2,30 chyba.
Ale jakieś 2,30, 40.
Ale straszny syf jebany,
Tragedia.
O Jezus.
Boże.
Czyli 1 minus.
Van Pur.
Najgorsze, naprawdę.
Ostatnie miejsce ma zająć.
Nie!
Jeszcze jest jeden.
Nie, o.
Nie widziałeś Donera Super Strong.
Donner Super Strong jest najgorszy.
Były gorsze?
No, Donner Super Strong dla mnie nie może.
Donner Super Strong. Piwo się nazywa Donner. Rozumiesz?
Jak kurwa kebabito.
Kebabito.
No co?
O kurwa.
No co ja się śmieję, bo ty się
1 minus, tak?
Łomża mocne.
śmiejesz. Ja nie mam siły przestać.
O kurwa. Łomża mocno jest o 1% mocniejsze.
O kurde.
Kufelki, kufelki. Zapraszam.
Jakie tempo.
Kto chce, kto chce.
Już, już, proszę, stop!
Komu, komu, bo idę do domu.
Dobrze, szybko wytrzeźwiejemy, jak będziemy tak pić.
Uhuhu. Speedrun degustacji. Nie ma co się ociągać.
Ty, u Holaka wycięło. Dobra, już widzę.
Ale kurwa to jest syf! Pierdol to Łomży, kurwa przez okno i pisz do nich!
Same jedynki dostaną?
Gówno produkują.
O skur... Aż mi ślina pociekła.
Ej, może nie będę.
Jak ktoś to pije, to kurwa wylej to!
Mogę tego nie pić?
To też jedynka czy jedynka minus?
Kurwa, pierdol!
No, powiem ci.
Piotruś.
Czekaj.
Ja się znam na Holaka.
Ja pierdolę.
Dam je.
Ale syf.
Tam jest kolejne piwo od nich.
Dzięki za uratowanie życia.
Łomża stabilnie
Zero.
Wszystko dobrze?
chujowo.
Kurwa, daj mi kamikazan popić, bo nie wytrzymam.
Nie mamy, a mamy tego takiego jednego, no.
Kurwa mać.
Luki, pozwól, że nie, napij się, zajebisty jest.
Dobrze, daję.
Co jest zajebiste?
Zajebiste piwko, siadaj.
Masz tu z buteleczki się napij. A, masz z kufelka, to z kufelka.
Co?
Proszę Piotruś, przepij sobie.
Kurwa.
O jest, tyś się wyzerował?
Dobra.
Czyli jeden czy jeden minus?
Jeden minus!
Jeden minus.
Luki dał 5.
Dobrze.
Ja dałem 5.
Jezu, jakie to jest pyszne.
Przynoszę kolejne specjały.
Co?
Jebana, 5
Pokaż.
Nie, nie wolno, ej, to jest
Jest.
Proszę.
cheating, to jest cheating, co on teraz robi.
Cheating, cheating, jest.
No to jest cheating.
Dobrze, kolejna.
Musiałem
Za karę pijesz całego browara.
Łyka tylko. Musiałem przepić.
Tego kurwa wężyka.
Teraz tak zwana mocna trójca o treści. Karpackie mocne,
Chuj w te 5 sekund.
Stopy.
śląskie mocne i kuflowe mocne.
O kurwa.
Ja pierdolę.
O!
Nogi jeszcze.
Czemu my nie zaczęliśmy od tych najmocniejszych najpierw?
Są brzydkie.
Twarz, cycki, dupa.
Ty, a nie było czegoś takiego z kuflowym mocnym, że chłop ten?
Dobra. Co?
Ze zgonowa?
Tak, nie, że ruchał dupę i no.
No, i mówił kuflowe mocne.
Mocne, 9% i ona a, no tak było.
Tak.
Dobrze, że dodałeś ten dźwięk, bo bym jeszcze czaił, o co chodzi.
Dzięki za onomatopeję, bo nie przypomniał co za chuj.
Tego browara kojarzę, jak mieszkałem we Wrocławiu i Menele w autobusie pił tylko to piwo.
Śląskie mocne.
Śląskie mocne.
Intensywny smak. Przeczytaj, co tam jest napisane.
Z rekomendacji.
Przeczytaj, co jest napisane, Marcinku.
Gdzie?
Pod śląskie mocne.
Śląskie mocne, intensywny smak, bogaty aromat. Lepiej
Lepiej nie pić.
Lepiej tego nie pij.
Lepiej kufel śląskiego wychylić niż kroplę z niego uronić. O proszę.
Chyba.
<clears throat>
Krople to będą. Ile ty lejesz?
Dobra, lej, kurwa.
Nie, to jak się wyleje, no.
No to wypij ile chcesz, no przecież nie ma obowiązku.
No jak szkoda.
Twoja strata.
Jak szkoda kropli uronić.
Zdrówko panu, ja ci podam Patryniu.
Zdrówko.
No pewka, bo ja już to ledwo kontaktuję.
Zdrówko.
Zdrówko.
O kurwa!
O, nie jest takie złe.
Chujowe strasznie, smakuje jak orzech laskowy.
Jak orzech?
Ma posmak straszny.
Tylko bez orzecha.
Ty.
Kurwa, to jebie metalem znowu.
To nie jest złe.
Jest strasznie chujowe.
Ale to już z takiej fabryki metalu, to...
A jaka była Łomża w skali oceny?
Nie no, Łomża była gorsza od tego.
Ja pierdolę. O kurwa.
Łomża była gorsza, ale to jest chujowe.
Nie, to jest najgorsze.
Co?
Naprawdę.
Smakuje jak syf najgorszy.
Co ty
Najgorsze.
Ale chyba ma najwięcej metalu z wszystkich do tej pory.
pierdolisz?
Jak jesz orzech laskowy
Tak.
Najwięcej
i
Chociaż nie wiem, czy
metalu.
nie czujesz smaku orzecha, tylko
dolnośląscy nie ma gorsze, ale...
Ile jest metalu w składzie?
ten taki posmak, co...
Ja nie wiem, ty chyba kurwa orzechy z wiórami wpierdalasz?
Ile metalu? 8% metalu.
Ej, jak ci smakuje?
8% metalu.
Jak gówno jebane.
<laughs> Ja chciałem powiedzieć, że nawet git.
Nie wiem, mi smakowało.
No ja ci mówię, że to ja to...
Lukiemu też smakowało.
Daję 3.
Kurwa no.
Mi smakowało, daję 3.
Przecież to jest tragiczne.
Nie no, chujowe.
Luki wyjebał Holakowi smakuje, wydajecie jedynki?
Nie.
Tak.
Tak.
Ja daję 3.
Z minusem.
Aki daje 3.
Nie no, ja dwa, no nie przegrałem.
Nie, dobra, bo mnie Łomża przyćmiła.
2, Luki?
Nie, poczekaj kurde, ty.
Dwa, dwa. Łomża mnie przyćmiła.
Łomża jeszcze.
Nie no, stary, ale to jest lepsze od Łomży, jak się napiłem tego po Łomży, to
3,5. 3,
Nie.
mam
3,5 dał Luki.
No tak, jest lepsze od Łomży, ale dwa.
mordę rozjebaną.
Straszny syf.
To?
Dwa.
No, dwa.
To ci smakuje?
Nie, lepsze od Łomży.
Lepsze od Łomży,
Nie.
Nie.
nie. Co?
To Łomża była lepsza od tego?
Nie.
Nie.
Nie, <laughs> nie, nie.
No to gospodarzu.
Była też chujowa, ale
Nie no, Łomża była...
Jakaś decyzja.
inaczej.
1,5, 2.
2 z minusem.
Nie no, tutaj to czuć w chuj puchę.
No dobrze, 2 z minusem.
Dwa.
2 z minusem.
Dwa. No, dwa.
Straszny syf.
Wylać.
Dwa wylać, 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 no co ty?
No nie wiem, czy chcesz sobie spić, czy nie.
Ja bym...
Co teraz?
Ty kurwa mnie roz...
Karpackie mocne.
Zimno jest, kurwa, zamykaj te balkony.
Nie, to w środku już tak...
O, ale teraz cicho.